Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Wybraliśmy się w daleką podróż. Powoli musimy wracać do naszego życia, do naszej codzienności, której tak naprawdę nigdy nie opuściliśmy, ale te podróże duchowe są miejscem odpoczynku, zbieraniem sił. To tak jak rekolekcje, na które się wybieramy gdzieś do miejsca osobnego, cichego, czasami gdzieś zatopionego w przyrodzie. I tam zbieramy siły wewnętrzne po to, aby wrócić do naszej codzienności. Taki jest sens rekolekcji, dni skupienia, takich refleksji, które teraz prowadzimy, nad którymi się zatrzymujemy, żeby nasze serca zaczęły pałać Bożą obecnością, żeby wsączyło się w to serce Boże światło, Boża siła na nowo. I tego nie możemy uczynić raz na zawsze, do tego musimy ciągle wracać, szukać tego, co dla nas jest wartościowe, co nasze serce powiększa, co uzdrawia nasze serce, oczyszcza je, czyni sercem gorliwszym, powoduje, że ten żar się rozpala w tym sercu, że ono płonie, pomimo tych trudności, jakie niesie życie. Dzisiaj słyszymy, że serce Jezusa jest krwawą ofiarą grzeszników. Tak, Bóg mógł zbawić świat, no nie wiem, pstryknięciem, ale jednak wybrał zbawienie poprzez mękę, śmierć. Tyle krwi jest w tej ofierze Pana. Ta krew Jego krew Chrystusa jest nieustannie przelewana. W sposób teraz bezkrwawy, <laughs> można powiedzieć, na ołtarzach, ale jednak jest to ta sama ofiara, która dokonała się 2000 lat temu i potrzeba było krwi Boga. Trudno mi jest pojąć tę tajemnicę, że Bóg właśnie w taki sposób zechciał zbawić świat. I skoro wybrał ten sposób, to wydaje mi się w moim prostym rozumowaniu, że wybrał sposób najlepszy, żeby nam też coś pokazać, powiedzieć. Ten To przymierze krwi jest tak głęboko intymne, jest takie bliskie. Znamy z historii różnych plemion to przymierze krwi, które wyraża jakąś wielką bliskość, jakąś więź. Jezus nie daje nam czegoś, co jest dla Niego ważne, ale daje nam siebie samego w swojej krwi. Dzisiaj słyszymy, że serce Jezusa jest krwawą ofiarą grzeszników. Nasz Pan jest tą krwawą ofiarą dla wszystkich grzeszników, za wszystkich grzeszników. Przede wszystkim za mnie, za Ciebie, za każdego z nas. Przypominam raz jeszcze słowa Jana Vianneya, że chcę zostać księdzem dlatego, że wzrusza mnie litania do serca Pana Jezusa. Porusza moje serce to, co Jezus dla nas uczynił z miłości. Tak, to jest poruszające, że Bóg jest krwawą ofiarą grzeszników. Ludzi, którzy nie mają nic, czym by mogli się obronić. Mają tylko swój grzech. I że Jezus bierze ten grzech, bo tyle możemy Bogu dać. To jest nasza własność. Co jest naszą własnością? Tylko nasz grzech. To jest nasza prawdziwa własność, bo wszystko inne to cóż masz, czego byś nie otrzymał. Naszą własnością jest grzech. I możemy go Bogu oddać. To dzieje się w sakramencie pokuty i pojednania, a w zamian otrzymujemy miłość. Otrzymujemy krwawą ofiarę męki śmierci naszego Pana. Docieramy do serca miłości, do serca kapłańskiego Jezusa Chrystusa, do tej największej ofiary, żertwy, do Chrystusa, który jest najwyższym i wiecznym kapłanem. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami.